Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym wideo. Dzisiaj mam dla Was karty Oracle, Lost Oracle. Fiona Horne jest autorką Ancient Wisdom to Find Your Way in a Modern World. Zobacz, czyli taka starożytna mądrość, żeby odnaleźć swoją drogę we współczesnym świecie. Bardzo piękne pudełko. Zobaczcie. Tak, wydawnictwo Rockpool. Fiona Horne. Mhm. Tak, i z tyłu, jeżeli ktoś ma ochotę, tu już widzicie karty, przeczytać sobie. Mamy trzydzieści sześć tych kart i przewodnik zbliżę. Mam nadzieję, że to pięknie będzie tu ostrzyć i możecie przeczytać sobie, kto ma możliwość, zatrzymaj sobie, przeczytaj. Mhm. Dobra, zobaczmy do środeczka. Let joy be your compass, czyli nie, niech radość, niech przyjemność będzie twoim kompasem, wskazówką. Od razu tu poczułam emocje, słuchajcie, chodzi o te pozytywne, fajne emocje, mają, one nas mają kierować, prawda? Ale super, piękne, takie proste, a takie, prawda? Czasem dobitne potrafi być takich kilka słów. Zobaczcie, jakie piękne tyły, zaraz zobaczymy. O, wzięła nam się jakaś karteczka jeszcze, ok. Lost Oracle, Fiona Horne, tak, czyli mamy powtórzone, że Rockpool. Mhm. Nie pracowałam jeszcze z tymi kartami, niedawno je otworzyłam. Bardzo mnie ciekawiło właśnie, co one nam tutaj wnoszą. E, co ja mam tu za rok? Słuchajcie, dwa tysiące dwudziesty czwarty, czyli świeżynka. No w miarę, bo nagrywam początek dwa tysiące dwudziestego piątego. Tak, mamy tu wstęp, mamy jak używać karty, no i później każda karta jest tutaj wyjaśniona. Później jeszcze mamy na temat autora i na temat ilustratora. O, a ja się nie doczytałam tutaj ilustratora. To czekajcie, zobaczmy od razu, no żeby... Yy... O, ilustratorka Veronica Collins, no i autorka Fiona Horne. Okej. Dobrze. Zobaczmy jedną kartę na przykład. No tu wiadomo, na początku jakieś tam podpowiedzi, rozkładziki, jak zawsze, prawda? E, tak jest. Mhm. Pierwsza karta, mamy tutaj jak wygląda pokazane. Mm, nie wiem, czy to jest tylko taki kolorek lekki, czy tak jak wyglądają karty. Chyba tak jak wyglądają karty, ale zaraz się przekonamy. I tutaj mamy wartość numeryczną Pierce, Pierce the Veil, czyli takie hasło jakby pro-, prowadzące, czy jak to powiedzieć, charakterystyka tej karty.
Nazwa, prawda? A tu pod, potem jeszcze mamy jakby podpowiedź, radę, na przykład Move Beyond Illusion, czyli wyjdź poza iluzję, prawda? Jakby, zobaczcie, tu ten miecz, no fantastycznie, już mi się podoba. I tak, mamy tutaj dosyć dużo opisane, kilka jest <clears throat> paragrafów, więc fajnie. Widać, że kilka myśli jakby na ten temat. Bardzo mi się ta, ta latarenka podoba. Mi się bardzo kojarzy z pustelnikiem, prawda? Jak niesie tą, wiecie, na karcie Tarota dziewiątej. Mhm. No i tak to wygląda przez całą książeczkę. To już wiemy mniej więcej. Ok. I teraz zobaczmy sobie, co tu mamy dalej. Mamy karty. <clears throat> Trust what lies ahead, czyli zaufaj temu, co przed tobą, prawda? Tego rodzaju było takie, wiecie, te karty, więc papierek bardzo fajnie w kolorze pudełeczka, bardzo ładny smaczek i to super, że w końcu zero folii. Tak mi się marzy, żeby to było cały czas tak samo właśnie, bez tych wszystkich folii. To było piękne, słuchajcie. Mama Ziemia by bardzo się ucieszyła z takiej zmiany. I teraz co tu mamy? Um, na Androida, na iPhone'a jakieś rzeczy można sobie jeszcze ściągnąć. Jak to zawsze Rockpool nam tutaj coś dorzuca, także kto lubi, to sobie tutaj będzie szukał. O wow, są czarne boki, ranciki, no powiem Wam, niesamowite. Niesamowite, chyba jeszcze nie mam kart, e, które mają czarne krawędzie. Bardzo pięknie to wygląda. E, wiecie, że ja nie jestem jakąś fanką czarnych krawędzi, czy narożników, czy tych rameczek, ale tutaj ja czuję, że to po prostu jakby dopełnia, prawda, ten tył. No i tak naprawdę w tej ciemności poszukujemy zawsze, prawda, tych naszych ważnych, istotnych kwestii, prawd, e, tych rewolucji takich wewnętrznych, prawda. To tak jak jest tutaj, zobaczcie, jak ona idzie z tą latarenką właśnie, z tym światełkiem w ciemny las, żeby odnaleźć, prawda, tą mądrość. Wow, no powiem Wam, że cudnie. Aha, zmierzę nam, dobra. Na początku dziewięć na centymetrów, no dwanaście i osiem, tak, więc dosyć dobra, fajna wielkość. Te tyły są fantastyczne. Zobaczcie to, jak poszukujemy właśnie tej prawdy naszej, prawda, w tych ciemnych miejscach.
O, i tu jest ta pierwsza karta, którą widzieliśmy już w książeczce. Może tak Wam pokażę. Powiem Wam, że te karty są niesamowite. Ja y, miałam taką fajną przygodę z tymi kartami. Chciałam się odwdzięczyć e, takiemu panu, który też ma kanał na YouTube. Może znacie Hermit's Cave, e, Simon. I postanowiłam, bo on tam miał na swojej liście, wiecie, na Amazonie te karty. I myślę, dobrze, to mu je kupię i wyślę w podziękowaniu, bo on tam nie ma monetyzacji, wiecie, nie ma wspierania. Postanowiłam mu je wysłać, bo tam miał na tej liście. I yy, tak mnie przyciągnęły i myślę, ciekawe, czemu akurat te karty tam miał, czemu go tak one przyciągnęły. I zaczęłam o nich czytać, zaczęłam, wiecie, i to było niesamowite, bo one do mnie przyszły poprzez to, że chciałam się komuś odwdzięczyć za oglądane materiały. Inaczej może bym na nie nie trafiła, prawda, bo znalazłam je, bo ten Simon mieszka w U K, prawda? Więc to jest jakby inny towar tutaj na Polskę, a inny tam. I tylko dlatego na nie trafiłam. I tylko dlatego, słuchajcie, tak naprawdę dzisiaj Wam je pokazuję. Zobaczcie, jaka fajna przygoda. Fajna. Dla mnie niesamowite, jak uniwers pomaga odnajdywać właśnie te potrzebne dla nas narzędzia w najbardziej niezwykły sposób, prawda? No dobra, zobaczmy sobie karta po karcie, bo pewnie jesteście ciekawi. Ale musiałam Wam opowiedzieć tą historię, bo naprawdę e, fajna. Będę ją wspominać długo i te karty na pewno mm, będę też długo e, cenić. No ja myślę, że one będą ze mną już na zawsze. Są karty, które wiecie, jak kupuję, to od razu wiem, że, mm, że nie będą ze mną, że je sprzedam albo puszczę dalej po prostu, ale są karty, które od samego początku wiem, że są ważne i będą ważne, prawda? I to, to jest jedna z tych talii. To jest talia trudna, to jest talia alchemiczna, to jest talia, gdzie trzeba się zanurzyć, gdzie trzeba spojrzeć w to, w to ciemne właśnie, o zobaczcie, prawda? Gdzie ch- trzeba skonfrontować się z jakimiś swoimi tam wewnętrznymi różnymi kwestiami, prawda? Wewnętrznymi czy zewnętrznymi, chociaż tu czuję właśnie, że szukamy. Tak. Bardzo jest piękne to połączenie właśnie tego kremowego, bo to nie jest biały, słuchajcie, jest taki piękny krem i tej czerni, i te kreski właśnie bardzo mi się podoba. O, zobaczcie, The Crown, siódemka na przykład, Know Your Power, czyli poznaj swoją moc, prawda? Mhm. Och, jakie piękne są te obrazy, naprawdę chapeau bas dla ilustratorki. Mhm.
Przepiękne są te karty, przepiękne do takiej pracy, słuchajcie, e, wiecie, do samorozwoju, prawda, do takich wglądów głębszych, alchemia właśnie. Czuję, że to jest wartość niesamowita. Także jestem przeogromnie wdzięczna, że moi przewodnicy doprowadzili mnie właśnie po tej nitce wdzięczności tak naprawdę, no bo jakby nie moja wdzięczność i chęć e, odwdzięczenia się właśnie e, tamtemu prowadzącemu, no to nie dotarłabym do tych kart, prawda? Zobaczcie, jak to działa. Jakby dając coś komuś, możesz jednocześnie po drodze coś odnaleźć dla siebie super wartościowego, ważnego, prawda? O, mamy Green Man też. Bardzo mi się podoba, że te karty mają różne tła tutaj, różny nastrój to wnosi i zdecydowanie mm, pomaga tak się zanur- pomaga tak zanurkować w tym uczuciu, w tej emocji, prawda? W tym, w tej kwestii, która jest istotna w danym momencie i w tej książeczce jest dużo opisane na temat każdej karty, więc podejrzewam, że e, tak, z tego co patrzyłam, są tu naprawdę głębokie opisy, poruszające, ważne, istotne rzeczy. I można by powiedzieć, że tu jest tylko trzydzieści, chyba jak dobrze pamiętam, trzydzieści sześć kart, ale ja czuję, że to jest aż trzydzieści sześć kart. One dosłownie jakby opływały w informacje. Nawet trzymając je w rękach mam takie poczucie, że są mocno energetyczne i bardzo ważne na tej ścieżce rozwoju właśnie. Pięknie, uwielbiam, po prostu uwielbiam. Och, wysyłam wdzięczność Wszechświatowi za to, że dał mi możliwość dotarcia do tej pozycji, odnalezienia jej. Jakby ktoś z Was szukał, od razu mówię, że Amazon właśnie, a także jak zawsze Libristo. Pamiętajcie, że w Libristo macie pięć procent rabatu z kodem, który jest zawsze pisany pod każdym materiałem, także szukajcie. W ogóle pod każdym materiałem macie kody w różnych sklepach, także zaglądajcie, korzystajcie koniecznie. Te linki tam, które też Was prowadzą, afiliacyjne, prawda? Jeżeli oczywiście znajdziemy, jeżeli Natalia znajdzie, nasz menadżer kanału tutaj, to zawsze wstawia linki. Natomiast w tych sklepach Amazon, czy właśnie Libristo, czy Nbook, to on się tak szybko zmienia, że nawet nie ma sensu linków wstawiać, bo wiecie, po miesiącu, dwóch to gdzieś to tam znika, więc trzeba polować po prostu.
Och, uwielbiam, uwielbiam. Czuję, że spędzę z tymi kartami naprawdę dużo czasu i tak, jest to wartość przeogromna. Mhm. Zobaczcie, Chalice of Charity, czyli jakby kielich e, pomocy dla drugiego i to jest właśnie to, co mnie doprowadziło do tych kart. To jest niesamowite, słuchajcie, i to jest ostatnia karta, a pierwsza to jest Pierce the Veil, czyli przetnij, prze, przekuj jakby tą kopułę, prawda, e, iluzji. To jest niesamowite. Uwielbiam. No te boki, powiem Wam, intrygują mnie, chociaż ja uwielbiam kolorek, jakby tu było jakieś takie, wiecie, e, na przykład takie złoto delikatne, tak jak tutaj ten kolorek, to to by tak jeszcze, ale ja to tak lubię, wiecie, jak się coś błyszczy, jak się tak świeci, prawda? <laughs> Ojejku, tak, tak już mam, słuchajcie, taka sroczka na takie rzeczy. Okej, oceńmy sobie, kochani, zobaczmy tutaj, czyli tak. Jakość, a trwałość. To są karty matowe, więc są osoby, które będą bardzo lubić. Zobaczcie, słychać, prawda, jak je pocieram. To są te karty, które pewnie przy tasowaniu, chociaż przytasujmy sobie, no właśnie, to, to będę tutaj na sucho, no właśnie, troszkę je trzeba wygiąć. Mhm, słyszycie? Tak, czyli są matowe, czyli to już wiemy. O, słychać, ja lubię na przykład jak te karty szeleszczą, no ale nie każdy lubi. Tasować trzeba w ten sposób, w drugą stronę nie bardzo, Riffle Shuffle też nie bardzo, bo są troszeczkę zbyt sztywne. E, no te ranciki tutaj e, piękne, nie, nie widzę, żeby tu coś brudziło, bo czasem to brudzą ranty, tu jest ok. Mm, no właśnie, oceńmy sobie tutaj. O, zobaczcie, co wyjęłam. The Alchemy of You, czyli alchemia ciebie jakby, Midnight Brew, <laughs> czyli zobaczcie, e, pracujemy nad tym wnętrzem, prawda? dwadzieścia pięć to jest dla mnie wibracja typowo alchemiczna, magiczna. Ok, ale miałam się skupić na ocenie. Ok, ok, ok. Dosyć twarde, dosyć, dosyć sztywne, taki kartonik, nie mają za bardzo laminacji, więc te boczki, ranciki mogą się troszeczkę niszczyć, więc trzeba będzie uważać przy tasowaniu. Więc jakość, a trwałość bym powiedziała, że, że tak osiem plus. E, będą się pewnie trochę brudzić, będą się, słuchajcie, wiecie, no, no wiadomo, karty matowe też mają skłonność do wycierania się, jak je tasujemy, więc też, żeby ich tak nie ściskać przy tasowaniu, tylko żeby tak bardziej robić to, wiecie, z taką przestrzenią, prawda? Ale takie osiem plus e, dam. No i wiadomo, że kart orakli nie dręczymy, nie męczymy aż tak, no, szczególnie tego rodzaju, więc czuję, że one powinny trochę wytrzymać e, dłużej. Nie wiem, czy ja mam poczucie, że tu coś mam na tych palcach, czy, czy, czy mi się teraz... Bo to powiedziałam, słuchajcie, i mam poczucie, jakbym widziała ciemne coś na palcach, ale może to cienie mi tu padają, no nie wiem, jakby ktoś z Was miał te karty, dajcie znać.
Czyli tu osiem i pół. Natomiast jeżeli chodzi ta druga nota, energia, moje odczucia, wiecie, e, i to, jak te karty są zbudowane, te prace plastyczne też, no to oczywiście, że tutaj daję, słuchajcie, ze sto jedenaście albo więcej, bo bardzo mi się podoba ta praca plastyczna. Jest to prawdziwa ilustratorka, nie żadne A I, sztuczne głupoty wygenerowane w komputerze, tylko po prostu coś pięknego. Widać, że tutaj usiadła z każdym obrazem, każda kreseczka została narysowana indywidualnie, w związku z tym, słuchajcie, jest to bardzo mm, talia przepełniona przepiękną energią do pracy z magią, z energią, z alchemią, do samorozwoju, do nawet codziennie wyciągana karta. Czuję, że jest to wartość przeogromna. Niesamowicie się cieszę, słuchajcie, jeszcze raz wdzięczność mam ogromną, że to się tak wydarzyło. Och, na pewno będę robić to jeszcze częściej, bo staram się właśnie wyrażać wdzięczność w ten sposób w stosunku do tych osób, które oglądam też, prawda? Ja jako użytkownik YouTube'a. Także jeżeli jakimś sposobem Simon by tutaj z tej, chociaż to jest po polsku, on zna angielski, ale gdyby dotarł, to pozdrawiam Cię serdecznie i dzięki Tobie właśnie ta talia do mnie dotarła. Kochani, tulę mocno, życzę nam wszystkim niezwykłej przygody dalszej, żebyśmy właśnie jak najwięcej fantastycznych rzeczy odkryli na tej naszej ścieżce i do usłyszenia, kochani, w kolejnym materiale. Pa, pa!